Usiadła wreszcie. Tak była zmęczona, że nie mogła iść dalej. Ale jakże się rozgrzać na śniegu i mrozie, a do domu wrócić nie miała odwagi. A zresztą, czyż tam cieplej? Zziębnięte ręce skostniały jej prawie. Nie ma siły utrzymać w nich paczki zapałek. A gdyby zapaliła jedną dla rozgrzania? Tylko jedną zapałkę. Wyjmuje ostrożnie, trzask i płonie. Cóż za wesołe światło, jasne i ciepłe. Ach, jak grzeje w ręce. Cudowny płomyk, jak grzeje, duży, jasny płomień, jak wesoło się pali.
Kiedyś tyle miałam w głowie.
Hej, jak tam? Chyba cię znowu nie bił. Kurde, twój stary nie może tak robić. To nie może tak zostać. No my musimy coś z tym zrobić.
Z tym się chyba nie da nic zrobić. Nawet w szkole nam się nie układa.
A myślisz...
No kurde, jaki żal, cała nasza paczka się rozwala i łe tam, kurde. Artur się wyprowadził, a Zuza w szpitalu leży.
Ej, no właśnie, trzeba by było kogoś fajnego wyhaczyć.
No, może.
Zobacz, tam idą jakieś fajne laski. Cześć, dziewczyny.
No, hej.
Cześć.
Hej, organizujemy imprezę, może wpadniecie?
Nie, raczej nie.
No chodź, będzie fajnie. Może się zakumplujemy.
Bądźcie w opuszczonym budynku po lekcjach.
No dobra.
Wpadniemy.
No wiecie co? Mogliście się mnie zapytać najpierw, nie? Może ja też mam coś do powiedzenia?
Mam tylko jedno skrzydło, to prawie tak jak anioł.
No nareszcie jesteście!
No, cześć.
Ej, a chłopcy, co wy na to, żebyśmy zrobili naszą dziewczyną chrzest? Patrzcie, ja mam tu coś fajnego.
Co dla nas załatwiłaś?
Znowu przyniosłeś te śmieszne dopalacze, ja bym załatwił coś lepszego.
A myślisz, że bym nie dała rady? Założymy się?
No dajesz.
No dobra.
Ale bym sobie zajarał. Ada, ty chyba palisz fajki, bo zawsze chodzisz ze zapalniczką.
Nie pal tyle, bo ci mózg wypali. Zresztą ja już muszę iść.
Ej, skoro ona nie pali, to po co jej ta zapalniczka?
Nie wiem, ona ma takie odpały.
Aha. Spoko. Patrzcie, co ja mam.
Skąd ty to wyczasnęłaś?
Ma się wtyki, ma się prąd. Towar jest, imprezka musi być.
Ta, pewnie jakieś badziewie.
Jak jesteś taki młody, to czemu nic nie załatwiłeś?
To gdzie ta impreza?
No to może u mnie? Mam wolną chatę w piątek.
Spoko, zbieramy się.
No siema.
Siema. Skąd to wzięłaś?
Od mamy z kuchni.
Serio?
No, to cukier puder.
Jadzia, tobie coś się stało, czy coś, bo słyszałam, że w szpitalu byłaś?
No byłam, przeholowałam z tabletkami tam. Jakieś problemy? Znaczy, no można tak powiedzieć.
Naprawdę? Weź, Jadzio, on nie jest tego wart.
Jaki
A będziesz na tej imprezie w sobotę?
No wiadomo.
Nie, raczej nie, rodzice mnie nie puszczą, bo mają sobie głupie zasady.
A niby...
Serio?
No najwidoczniej.
Ja.
Ale jej starzy są dziwni, nie?
I no właśnie, nigdzie na imprezę jej nie puszczają w ogóle.
No. A wiecie, że jej stary ją bije? Serio?
No coś ty, jaja sobie robisz.
No nie przesadzaj.
A niby skąd miała to oko podbite?
Mi mówiła, że ze schodów spadła.
Takie kity to wiecie gdzie. A no właśnie, Sandra, masz te dragi?
No pewnie, jasne, że mam.
Ej, no właśnie, dosyp mi trochę do coli.
Masz? No dobra, starczy.
Ej, no dobra, nie przeginajcie, nie róbcie jaj.
Dobra.
Skoro jesteś taka specjalistka od narkotyków, to weź pierwsza.
Zostawmy na koniec imprezy.
Ada? Ej, Ada! Co ci jest, Ada? Co wy jej daliście?
To był tylko cukier puder.
Ada! Zapałka znów zgasła, ale maleńkie iskierki unosiły się w górę, coraz wyżej, wyżej i zajaśniały między gwiazdami na niebie. Jedna spadła. Ktoś umarł, cicho szepnęła dziewczynka, bo słyszała od babki, że kiedy gwiazda spada, to dusza człowieka odlatuje z ziemi do nieba.
Wiszą nad miastem, ciemno i wstać nie mogę.
Ma specyficzny zapach. Najpierw odurza, z czasem uzależnia. Kilka wdechów gazu wprowadza w świat pozbawiony kłopotów, rodzicielskich nakazów, szkolnych niepowodzeń. Może dlatego młodzież coraz częściej sięga po różne środki odurzające, w tym gaz do zapalniczek. Różnica między dawką powodującą efekt narkotyczny a dawką śmiertelną może być niewielka. Dlatego inhalowanie może łatwo doprowadzić do utraty przytomności, śpiączki, a nawet śmierci. Nawet przy pierwszej próbie. Walka z gazem do zapalniczek i innymi środkami odurzającymi przypomina tę z wiatrakami. Ale to wojna, którą warto prowadzić, nawet w obliczu klęski.